W Trzebiatowie byłem dokładnie rok temu i dziś wracam, aby się wytłumaczyć ze złożonej wtedy obietnicy. Do końca 2023 roku cała sieć miedziana zostanie zastąpiona nowoczesną siecią światłowodową. No i mogę już oficjalnie potwierdzić, że zakończyliśmy budowę sieci światłowodowej w Trzebiatowie. Dzięki temu prawie 1200 klientów indywidualnych oraz firm może już korzystać z najszybszego internetu.
Odkąd w mieście jest szybkie łącze, sprzedaliśmy nasze usługi światłowodowe prawie 500 klientom, zarówno tym indywidualnym, jak i lokalnym firmom. Jak na 10-tysięczne miasto to sporo.
W Polsce już ponad 100 miejscowości z sukcesem wykorzystuje inteligentne rozwiązania od Orange, które w znaczący sposób pozwalają ograniczyć wydatki. W Trzebiatowie światłowód pomaga już wodociągom, a niebawem wdrożona będzie platforma do zarządzania oświetleniem miejskim, dzięki której opłaty za prąd i światło mogą spaść nawet o 60%.
Dzięki światłowodowi udało nam się osiągnąć kolejny etap cyfryzacji przedsiębiorstwa. Dotychczas było to niemożliwe ze względu na to, że nie istniała możliwość przyłączenia się do cyfrowej sieci przesyłowej. Elektroniczne Biuro Obsługi Klienta umożliwia bezpośredni kontakt w czasie rzeczywistym między klientem a spółką, umożliwia przesyłanie informacji zwrotnych, a także bezpośrednią, szybką reakcję na zgłoszenia awarii.
Nowoczesna infrastruktura miejska to dla przedsiębiorstw główna zachęta do inwestowania. W przypadku biznesu meblarskiego pana Marcina szybkie światłowodowe łącze pozwoliło mu pozyskiwać klientów nie tylko lokalnie, ale i globalnie.
15 lat mieszkałem w Anglii i tam zaczęliśmy pracę nad meblami. No i dlatego jak przenieśliśmy się do Polski, spróbowaliśmy w Polsce w 2019 roku. No przyszła ta pandemia nieszczęsna, wszystkim nam pokrzyżowała plany. Internet światłowodowy z Orange pomógł nam bardzo mocno, bo spróbowaliśmy w mediach społecznościowych, tych klientów pozyskaliśmy bardzo dużą ilość, nawet z zagranicy. No dzięki temu otworzyło nam się, można powiedzieć, okienko na świat.
Na koniec mojej wizyty w Trzebiatowie odwiedzam ratusz. Kiedy rok temu rozmawiałem z burmistrzem, liczył, że światłowód stanie się kołem zamachowym dla miasta.
Przez ten rok koncentrowaliśmy się nad tym, jak wykorzystać fakt, że w mieście jest 100% światłowodów. Wszystkie nasze jednostki, wszystkie nasze spółki są połączone w wewnętrzną sieć internetową i to nam pozwala na lepsze zarządzanie gminą. Mieszkańcy bez wychodzenia z domu mogą u nas zdobyć różne usługi, czyli na przykład niektóre zaświadczenia, niektóre wypisy z Urzędu Stanu Cywilnego.
Z Trzebiatowa wyjeżdżam z przekonaniem, że nie jest to już tylko miasto słonia, ale także pierwsze w Polsce Fiber City z prawdziwego zdarzenia.
Orange.